Wygląda to tak. Gramy Xerathem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Anakil, i lecimy sobie meczyka. Gramy na matchup na ryża, powinno być w miarę spoko. Co do runek, szyb, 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 szybkie spojrzenie na runki. Gramy Arcane Comet, Mana Bind Flow, Transcendencja, Scorch, Biscuit Delivery, Cosmic Insight i gramy C D R-ki, Ability Power i Armor. Tak mniej więcej to wygląda i tak gram Xeratha za każdym razem. Zaczynamy od Q. Pasyw Xeratha, z autoataku odzyskujemy manę, chyba nic więcej nie muszę komentować. Wjeżdżamy. Statystyki mniej więcej wyglądają tak, zaczynamy mając dwadzieścia cztery A P. I w sumie, w sumie, w sumie dosyć ciekawy meczyk może z tego wyjść. Chyba że się gra Kha'Zixem. Nienawidzę tych ludzi, nienawidzę grać na tych gówno dywizjach Platyna jeden, Platyna dwa czy niski diament, to jest wszystko jeden wuj. Prosto. To jest wszystko jeden wuj. No nic. Dobra, zobaczymy. Kha'Zix zaczął od Bitsa, czyli będzie robił Tiamat. Oj, chciałem, chciałem go szybko zaskoczyć tutaj z pierwszego Q, żeby sobie manę nabijać na mana flow, e, na, na mana bandzie, ale... O, tam jest bójda. Oj. No, pierwszy kill spoko. Pierwszy kill spoko, ja go przygarnę. On mnie będzie próbował spuszować, więc ja odpuszowuję po prostu też te muszę skille wrzucać fale, żeby mi nie podeszły za bardzo miniony do... Żeby miniony za bardzo do linii nie podeszły, no bo to jest, to jest w sumie jedyny sposób, na który Ryż może outplayować Xeratha w early game'ie, po prostu starać się go zapuszować jak najbardziej może. No. Oj, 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 naprawdę. Dobra, pasywka. Oj, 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 kanona przegapiłem. <laughs> No nic, no dzbanie, dzisiaj nie gram najlepiej, no ale w sumie, w sumie i tak nagrywamy YouTube i tak nagrywamy, żeby cokolwiek było tam.
Okej. Naprawdę tu stoisz? Okej. Zaryzykował. <clears throat> Zaryzykował. Myślał, że nie mam many. Po pierwsze, co, na, na co on się spojrzał? On się spojrzał na to, że ja mam bardzo małą ilość many. Czego on nie zauważył, tego, że ja mam swój pasyw otwarty. Ojej, oj, dobra. Okej, cofamy się stąd. Mamy dwa kile na starcie, także bardzo pozytywnie, jeśli o to chodzi. Co ja kupuję, to... U, u Xeratha jest dosyć prosty build. Za każdym razem, za każdym razem. Proszę was, kupujecie buty i Echo Luden. I to jest taka w sumie niezmienna sytuacja. Ojej, oj. Dobra, to wyrównuję Kha'Zix szansę po prostu. Ten Kha'Zix próbuje wyrównać nam szansę w tej gierce. szesnaście farmy i dwa dedy wysadzi już, okej. Okej, no, także Echo Luden, buty na przybicie, ewentualnie buty na... buty na cedeki, zależnie od tego, jak wy chcecie grać. No, ja widziałem buty na cedeki kilkukrotnie, że ludzie robią, ale nie polecam, nie polecam, zdecydowanie nie polecam. Hmm, double buffik, ale ja bym go przygarnął tutaj sobie. Ryż z double buffem na samym początku gry to nie jest przyjemna sprawa. Oj, nie wiem, co ty robisz, chłopcze malinowy. Przygarnąłbym tego double buffa. Uuu, ale dżuki, chłopie, ale ma ten. Świerzbiące nóżki. Nie, co jest? <gasps> Dlatego mówię, że ja dzisiaj dzbanie. Ja na odwrót. Ja myślałem, że ja mam flesza, nie mam bariery. Proszę cię, nie rób tego. Myślałem, że mam flesza, nie mam bariery. Co ja zrobiłem w ogóle? Okej. Nieistotne to jest. Ha! X, D, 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 D. Przepraszam was. To jest moja wina. Źle spojrzałem na to. O, dobrze, dobrze, dobrze Renekton robi, bo masę expa za to zgarnie. Masę, ale... O! Do końca lecisz. No tak się zastanawiałem, czy to jest warte uwagi.
On cały czas w prawą stronę leci tym ryżem. Cały, cały czas w prawą stronę dżukuje. Zauważyliście, że ma takie... O, i teraz ja mam double buffa i co? O kurde. Nie, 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 żartowałem. Żartowałem, Kayn. Oj. Eee, kanon, nie! Co ja robię w ogóle?
To read the day's newspaper. Well, it's not as far-fetched as it may seem. In fact, most
Leżysz, chłopie.
are investing a lot of money to try and get service just like that study. Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system.
Okay. Ale takich skillshotów to ja dawno już nie miałem, że ja potrafię pomiędzy dwoma minionami skilla rzucić. Okej. Powinniśmy się wracać, ale w sumie ja skoczę tutaj na bota. Nie wiem, jak Ashe z tym ulti. Okej, no wyszło do końca, wyszło do końca, lecimy. Ja się cofnę. Eee, naprawdę? Myślałem, że mogę to prawym przyciskiem myszy aktywować. No jednak nie mogłem. Ja bym chciał Echoluden i to chciałbym bardzo. Więc jeśli mamy tysiąc dziewięćset złota, to kupujemy od razu to Echoluden. To jest rush, to jest insta item po prostu. I w tym momencie ja potrafię zone-shotować tak naprawdę z, razem z ultimatem każdego w tej drużynie. Myślę, myślę, że Nasusa, jeśli bym mu Z dwa Q zapuścił, to później na combo myślę, żeby spadł. Oj. Dobre podejście od Kha'Zixa, tylko czy ma flesza teraz? Nie ma flesza. Ma flesza, okej. Dobre podejście z racji takiej, że złożył pasyw maksymalnie jak mógł po prostu. Po czym ja to widziałem, po tym, że, że dostawał podwójne obrażenia chłop tym ryżem. Okej, ja lecę tutaj z powrotem.
Co i nic? No nie mają, chłopie, ja... No nic, no dobra. Ja cię nie mogę. Ole, ole, ale zozole mi tutaj tym Xerathem będą wychodzić. Dobra. Okej, okay, myślę, że... Myślę, że już w tym momencie jesteśmy bardzo mocno do przodu nad Ryżem. Ja bym jednego plate'a zgarnął, ale to nie jest ten moment, w którym ja bym się chciał wychylać, z racji takiej, że nie wiem, gdzie jest Kayn i on już ma szósty level w tym momencie. O!
Killing spree. Enemy killing spree.
Okay. Hm. Ależ walka. No nic, może nie powinienem do niego podchodzić na razie. Dobra, jak już mamy to, no to standardowo Dark Select teraz wjeżdża na rewiry. Kupujemy, kupujemy sobie jednego wardziocha i można lecieć z powrotem. Okej. Ryż jest bezfleszowy, Ryż jest bezfleszowy. Kha'Zix o tym wie. Tylko on idzie po wardzie teraz. Kha'Zix poszedł centralnie po wardzie. A. Obrażenia z pasywu Kha'Zixa to jest po prostu coś pięknego. Ja czekajcie, zmienię tą jedną piosenkę, bo jest tragicznie. Tragicznie słabo. O, naprawdę? No, trzeciego kanona, jakbym stracił w jednej grze, to by było już do przesady. Okej. I robimy wieżę ile, ile, ile wlezie. Kayn na bocie, także mogę na spokojnie wieżę brać. Ryża nie ma, Ryż nie żyje. Jest jeszcze martwy pięć sekund. On ma teleport raczej już dostępny w tym momencie. O właśnie. Okej, no i teraz zobaczycie, co się będzie z takim ryży, ry, Ryżosławem działo po prostu na tej jednej linii. No ma marne szanse, muszę przyznać. Marne ma szanse na przeżycie. Zgarnijmy sobie to. Flesza zużyliśmy tak naprawdę, no Ryż będzie miał dziesięć sekund przede mną, także jeszcze trzy minuty mu zostały.
No coś mi się nie trafia dzisiaj. Oj, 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 teraz trafiłem, żeby akurat wieżę, od wieży hitka zebrać. Ha. To dobry gag od Luxowa. Amerykański bym powiedział. Okej. Okay. Go trafił z jednego kół. Oj, oj, oj. Ależ się wysadziłem. Ani on nie trafił z kół, ani ja ze stuna nie trafiłem. Jeszcze barierę zużyłem do tego. Nie no, tu pokaz, pokaz umiejętności nie jest zbyt duży w tej grze. Ehm, dobra, w każdym bądź razie buty, buty jest piękna sprawa i kupujemy do tego sobie po prostu różkę. Blasting Wand zawsze spoko. Oj, oj, oj. I o tym mówiłem właśnie. Kayn teraz w tym momencie po transformacji na te leczenie. Czerwony Kayn, niesamowita sprawa. Dla mnie lepiej czerwony niż niebieski, z racji takiej, że niebieski jest bardzo szybki, ciężko go trafić. I, i w sumie one-shotuje bardzo mocno asasinów czy magów i tak dalej, nie? Czy niebieski jest, niebieski jest silny, ale wydaje mi się, że czerwony dla mnie w tym matchupie jest troszeczkę przyjemniejszy. Okej, mam tych obrażeń kawałek. Tu. O, jeszcze go trafiłem. Na ślepo. Ładnie. No i Dark Sealek się stakuje. Piękna sprawa, level leci. Dark Sealek zestakowany. Można sobie od razu kruki brać, żeby troszeczkę C S podbić do góry, bo C S z C S-ami słabo. Jeśli chodzi o Xeratha, to słabo w tym momencie. piętnasta minuta, sto dziesięć C S-ów to nie jest jakiś wyczyn. Powiedział, że tak poniżej średniej. Okej, można wieżę zgarnąć. Pierwsza wieża już i tak padła, także ta, ta wieża nie jest... Proszę, ty Luxuwo, taka jesteś? Taka jesteś? Dobra. No, te obrażenia od Xeratha jednak przyjemna sprawa.
Aj, co jest z tymi kanonami dzisiaj? <laughs> To jest trzeci kanon, no nie, no nie, no to się nie dzieje. Okej. Nie, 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 chłopie, chłopie, chłopie malinowy, ja mam dziewięć procent many, ja nic z tym nie mogę zrobić, okej. Robimy coś takiego. I kolejny item, kiedy wy jesteście w takim momencie, kiedy wy jesteście tak bardzo do przodu, to u was jest czapa. Jest też opcja, jeśli czujecie się bardzo pewnie, możecie sobie na przykład Mejaikę kupić, tak? Ale ja teraz nie będę Mejajki składał do końca w tym meczu, bo ja chcę wam po prostu pokazać, że, że tak, a nie inaczej można grać, takim buildem się idzie. Bo jeśli bym złożył Mejaikę, no to wtedy byśmy mogli na przykład skończyć tą grę za trzy minuty i by było troszeczkę X D. Ups. Double kill. Okej, no dobra, wyszło dosyć ciekawie. Ja się muszę wrócić. O, Kha'Zix dominating, okej. No i co? W tym momencie no nie mam innego wyjścia. Miałem nie kupywać, ale no nie ma innego wyjścia. Mamy równo tysiąc złota, tysiąc sto, także nie mam co ewentualnie sprzedać do rana i poczekać jeszcze ewentualnie chwilę na Large Roada, ale nie będę tego robił. Po prostu lecimy tak. Składamy tą Mejaikę. No i co? I w tym momencie, jeśli dobrze pójdzie, no to jesteśmy w stanie w trzy cztery minuty tą grę skończyć. <laughs> Że zobaczymy za chwilę, jak to, jak ktoś potoczy kolejny teamfight. Bardzo dużo, bardzo dużo nam tutaj powie o tym, jak ta gra będzie dalej wyglądała. Bo jeśli my ten teamfight bardzo mocno wygramy i ja zostanę z dwudziestoma stakami, no to będzie troszeczkę X D. Taka jesteś? Co jest? Naprawdę? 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 <laughs> Zmisowałem wszystko, przepraszam was, prze-, przepraszam was, nie wiem, co się ze mną dzisiaj dzieje, ja jestem jakiś niefortunny. Okej, dobra, ja cofam w tym momencie. Chociaż w sumie. Stoimy. Przydałoby mi się blue, jeszcze żadnego blue nie miałem w tej grze.
O, to sama kometa go tak pojechała. <laughs> Nie mam many. Nie mam many, muszę wracać. Ile obrażeń dostajesz? On tak z pół życia na kół. Pozytywnie bym powiedział. Jeszcze wracać, a szkoda. Zostałbym, bo nie mam w sumie co kupić nawet. Proszę cię, nie rób tego. Okej, musimy zrobić coś takiego.
An enemy has been slain. Shut down.
Oj, <clears throat> przepraszam, musiałem na chwilę zniknąć, wybaczcie mi, ale zapomniałem o wywozie śmieci w piątki. Święta, święta i... I się zapomniało troszeczkę. No ale nic, dobra, jest spoko teraz. E, wróciłem. Okej. Ojej, oj. Dobra. Wracam po czapę, wracam po czapę po prostu. I co, i lecimy dalej.
Your turret has been destroyed.
Mamy czapę, mamy staki, pięćset dziesięć A P w sumie w dwudziestej pierwszej minucie, także bardzo, bardzo porządnie. No i co? I myślę, że myślę, że to może być to. To może być to, to może być ta chwila, w której ja...
Jeszcze wezmę kilka minionów, tak na wszelki wypadek. Myślę, że to może być ta chwila, w której my lecimy midem po prostu. Pisałem do nich, żeby, żebyśmy szli midem, ale jednak nie. Niech decydują sami za siebie. Nie będę tutaj chłopaków pouczał. O Jezu. Ha! Barierę użyłem, przepraszam. <laughs> Oj. Predictions, predictions, co? Dobra. I o tym mówiłem, że jak, jak się nastakuje mocno, to, to może, mogą mieć bardzo duży problem, żeby tutaj bronić cokolwiek. Zobaczcie, że my idziemy trzech na pięciu i my po prostu jeden po jednym ich wybijamy. Oj, zeszła mi rączka trochę. Przydałaby mi się jakaś mana. Proszę, nie zabijajcie minionów wszystkich. O Jezu. No nie! Okej. Okej, dobra, nie, cofamy z tym, cofamy z tym. Moglibyśmy skończyć, gdybym miał manę, to moglibyśmy nawet skończyć, ale, ale widzę, że, że raczej to, to nie o to chodzi w tym momencie. Cofnijmy się po prostu. Nienawidzę cię, Pajku. Nienawidzę tej luksowej. Nie mam many, no dajcie spokój! Nie ma. Byłem i nie ma, ty. O, help me! A, nie trafił we mnie. Dobra, zabiję go? Nie, nie zabiję go. Unlucky wyszło trochę. Unlucky sytuacja delikatna wyszła. <laughs> No ale nic, no. Tak to już było. Nie mogłem się wrócić do bazy przez dwadzieścia pięć godzin.
Okej, co by mi się przydało, to by mi się przydało przybicie też. Przydałoby mi się przybicie. Maska też jest opcją, Zonia też jest opcją w sumie. Zależnie od tego, co, co wam się podoba. Ja na razie zrobię troszeczkę przebicie w ten sposób, bo nie będę czekał sto golda w bazie, no to nie wchodzi w grę po prostu. Zrobimy sobie coś takiego. Oj, pajkuś, pajkuś. Robimy sobie coś takiego i lecimy. Teraz w sumie pasowałoby bota pusznąć, żeby później sobie otworzyć opcję na pójście do Heralda. Hmm. Przeleciały przez niego moje pociski, no jestem... Jestem święcie o tym przekonany, że te pociski przeleciały przez niego po prostu. O, dostałem pasywa. Okej. Okay. Leż. <laughs> Co ja robię w ogóle? Okej.
No, it's hard when you don't get the time to do the things you gotta do.
No i co? No i wyszło, wyszło, wyszła giereczka. Ja wam jeszcze pokażę statystyki w sumie w tym momencie, także przeskoczmy sobie na drugie okno. Troszeczkę mi widzę, kamera zjechała na sam koniec, no ale to nic, zaraz ją naprawię. A statystyki na sam koniec wyglądają mniej więcej coś takiego. Xeratha obrażenia pod sufit, a reszta drużyny tam gdzieś po podłodze chodzi. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. Tak to powinno wyglądać co grę. Niestety nie zawsze wychodzi z racji takiej, że Xerathem jest bardzo łatwo zlamić, bardzo łatwo jest linię wyrzucić tak naprawdę do przeciwnika i w życiu jej nie odzyskasz wtedy. Z racji takiej, że jeśli ty zginiesz na przykład dwa razy, to Xerathem jest bardzo trudno odzyskać te prowadzenie jednak. No, gdzie są nasze statystyki? Co jest? <clears throat> Co jest League of Legends? Co ty robisz? Okej. No szybko tylko sprawdźmy, co się dzieje w wielkim świecie małych ludzi.
Know sometimes that it doesn't make sense.
Okay. Peska na Xerathie, no tak to powinno wyglądać mniej więcej. No i obrażenia mamy czterdzieści tysięcy w stosunku do dwudziestu na dżungli, dwudziestu na tak naprawdę na topie, aż troszeczkę, troszeczkę niżej. Także wygląda to mniej więcej soczyście. Ryż jest jednym z łatwiejszych w sumie matchupów, które możecie grać, tak samo czy Vladimir, czy, czy postacie, które polegają na kombie, które muszą do was blisko podejść, są, są raczej łatwe do grania. Także dzięki wam wielkie za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Hej!